Cześć, witam was w moim następnym filmie na moim kanale. E, dzisiaj w filmiku chcę wam pokazać moją hodowlę kur. Mm, to ten filmik może rzucę nawet i w środku tygodnia, może nawet i w poniedziałek. E, to jeszcze zobaczymy, żeby te filmiki były troszkę częściej. No a później e, w sobotę oczywiście jubileuszowy dziesiąty filmik z serii vlog. No i zacznę tutaj od ym, podwórka, zacznę. Później przejdę tam do środka, do kurnika. I tak, troszkę opowiem o tym pomieszczeniu. Co prawda troszkę słabo tutaj widać, bo tu słabo ze światłem. E, tutaj na przyszły rok mm, dwa tysiące dwudziesty e, chciałbym tutaj zrobić kurnik dla kur w tym pomieszczeniu. Wszystko by się stąd powyciągało, zrobiłoby się miejsce i w ogóle, wiecie. No i by się zrobił taki remoncik, no i tu by się zrobił taki większy kurnik. Wtedy byśmy mogli, wtedy bym mógł też mieć więcej kur i w ogóle. No ale to plany planami, różnie to bywa. No ale na pewno będzie trzeba zbić ten tynk, bo się słabo trzymie. Zresztą się nie dziwię, ten tynk ma tu ponad siedemdziesiąt lat już jest od powstania mojego domu, więc trochę no już tych latek ma. No i by się tu fajnie coś zrobiło. No i no wiecie, plany planami, różnie to bywa. I, no i tak, kurek mam chyba dwanaście. Tu jest jedna taka szara, coś takiego, biała, czarna. Jeszcze są dwie, ta, jeszcze jest jedna taka i jeszcze jedna. No tam w gnojniku sobie siedzi. A reszta są brązowe. Mm. Czasem przychodzi tutaj do mnie kogut od sąsiada. Aktualnie siedzi o tam za płotem. Ale dość często przychodzi nawet tutaj. Mm. No i no, myślę, że takie filmiki z kur będą częściej. Że będą trochę dłuższe niż e, teraz, ten będzie troszeczkę taki krótszy. No to może teraz e, zaraz przejdę sobie jeszcze do środka. Tu już mam, no tu jest ich główne miejsce, e, no gnojownik, czyli cały gnój od królików. Mm. Są króliki. Za chwilkę będę też nagrywał filmik o królikach. To ja sobie teraz pójdę do środka.
No, jesteśmy teraz w środku. Może najpierw wam pokażę, co moje kury jedzą. Więc tak, tutaj jest całkiem resztówka paszy dla kur. Zielona zagroda nioska. Mm, jak widzicie, się kończy. Więc za tydzień w sobotę jadę kupić i dla królików granulat, bo się już też kończy, i dla kur. Yy, tutaj mają pszenicę w tej beczce. To z lekką domieszką chyba jęczmienia albo owsa, już to nie pamiętam. Tu mam dla królików. Mm. No i tak, yy, kury tu mają takie swoje miejsce. Tworzymy sobie. I to miejsce, jeżeli by powiedzmy powstał ten kurnik tam, to i tak będzie trzeba troszkę go odświeżyć. A jak nie, no to będzie trzeba na pewno to odświeżyć, tutaj dał to miejsce. I tak, tu mają dwa gniazda. Yy, były kiedyś trzy, ale tu było, nie było po prostu miejsca już. I zrobiliśmy z dziadkiem dwa. Yy, to jest taka deska, żeby mógł sobie spokojnie sobie przejść do tych gniazd. No tu są grzędy. No i tą ścianę tutaj będzie trzeba troszkę poprawić od królików. No i tu też mam gniazdo, takie okienko tam jest. No myślę, że na pewno trzeba to odświeżyć trochę. Tam jeszcze trzeba tynkiem zrobić. No ale kiedyś się za to wezmę i to trzeba będzie zrobić fajnie. Co jakiś czas coś posprzątać. Może nawet na następnym filmie to zrobię. Ale zobaczę jeszcze. Aktualnie widzę, że jajek nie ma. To zamknę. To, no to co myślę, że mm, film wam się spodobał, że pokazałem wam moje kury. Myślę, że filmików z kurami będzie więcej. Chyba zapomniałem pokazać, jeszcze tutaj jest takie okienko. I tutaj kury mają e, takie wiadro z dziurami. No i tam mają paszę. Więc sobie tam jedzą. Wodę mają w takim garnuszku tam. Kiedyś kupię taki, yy, takie poidełko dla kur. No to myślę, że taki film wam się spodobał, troszeczkę taki inny. Jeżeli na tym filmie, pod tym filmem będzie ponad sto dziesięć łapek w górę, no to będzie więcej filmów yy, związanymi z kurami. No jak nie, no to po prostu będą co jakiś czas albo po prostu w ogóle już. No to ja lecę nagrywać teraz filmik związany z królikami. No to do następnego filmiku, trzymajcie się, no i cześć.